Siema, Edziu.
Cześć.
Jak tam olej?
Jest, olej jest, jest, wszystko jest.
Co masz? Tak?
No samochód jest sprawny.
No dobra, to dzisiaj nie będziemy jeździć za złomem.
Jak to nie?
No nie będziemy. Mam inny plan.
To znaczy?
Dzisiaj odmiana jest, Edziu.
Jaka odmiana?
No dzisiaj będzie marketing.
Czy jakiś prochów się nałykałeś, czy jak?
Co ty chory jesteś? Że ja jestem...
Nie, no ty jesteś chory.
A Edziu, posłuchaj mnie. No wydam, nie wiem ile tam, parę groszy na te ulotki. Rozwiesimy te ulotki. Nie będziemy szukać złomu, tylko złom będzie nas szukał.
Marek, ja nie wiem, czy ty dobrze robisz.
Dobra, zamykaj i wyjeżdżamy.
Obudzi się, coś mu strzeli do głowy i wszystko na hura. To jest cały Marek.
I zobaczysz, że się będzie opłacało. Zobaczysz. Krzykacz się reklamuje, a złom sam do samochodu wpadnie.
No i niech mi jeszcze powie, że ja będę miał je roznosić. Ja jestem od jeżdżenia samochodem, a nie od noszenia ulotek.
Do roboty się weź.
Edek setki razy próbował dyskutować z Markiem. Skutek jest zawsze ten sam, czyli żaden. Byłoby bardzo dziwne, gdyby Marek nie miał przynajmniej jednego znajomego w branży poligraficznej.
Siema, mordeczko.
Siema, siema. Co tam ci trzeba?
Ulotki potrzebuję.
Ulotki. Masz jakiś tam projekt, coś, pomysł?
Ty, wywóz złomu i AGD.
Do klienta to będziesz rzucał, czy na skrzynkę wieszał, kleił?
Różnie i będę kleił, wrzucał.
Ty, to może coś w rodzaju wizytówki ci zrobimy.
No.
Dalibyśmy bezpłatny wywóz złomu, wszelkiego żelastwa, żelistwa, coś w tym rodzaju. Pasi ci coś takiego, takie hasełko?
No.
Dobra, dobra, Marek, ja ci to teraz druknę, żebyś sobie zobaczył, jak to na żywo wygląda.
No pokaż, jak to wygląda.
Zaraz sobie zobaczysz na żywo, jak to wygląda. Tylko się nie śmiej, bo ci coś tutaj jeszcze dopisałem. Czekaj, muszę na plecy wziąć od razu wydrukowaną ulotkę. Gruby ziom zbiera złom. <laughs> Nie, jak ci się nie podoba, to to wywalimy.
Gruby ziom zbiera złom. Fajnie to wymyślił. Tylko nie wiem, skąd mu się ten gruby wziął.
Ale pojechał Markowi. Hasło chwytliwe, ale Marka widziałem, że wkurzyło to.
A jak nie, to damy siwy. Ziom zbiera złom.
Nie, no dobre jest. <laughs> Dobre jest.
Dobra. No to ile?
Czekaj. No, z pół stówki trzeba będzie dać.
No z kogo szalałeś?
Wyjdzie moment. Myślę, przeliczam.
Dobra, za ile?
Nie, no mówię ci, no za te 5 dych.
Dostaniesz 45.
Dobra, gruby, niech ci będzie.
No widzisz. Dawaj, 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 bo ja czasu nie mam. Wiesz, mamy już te ulotki. Trzeba będzie je trochę roznieść, co?
No dokładnie. To gdzie jedziemy te wizytówki porozdawać?
Na domki, na Żoliborz, na domki jednorodzinne.
Złomiarz dobrze kombinuje. Właściciele domków jednorodzinnych bardzo często latami trzymają w garażach i na strychach zbędne, żelazne rupiecie.
<clears throat> Może ludzie będą mieli złom, to zadzwonią.
Ja sobie elegancko jadę, a Mareczek spaceruje. Może schudnie trochę.
Legia, Legia Warszawa.
Centralny wojskowy, kochany, sportowy.
Marek, co ty, kibicujesz Legii?
Tak.
A kiedy byłeś ostatnio na meczu?
O, dawno, Edziu, bardzo dawno. Nie mam czasu, Edek, no cały dzień my od świtu do nocy jeździmy. Do kiedy mam jechać?
No tak. Na jakiś mecz może się wybierzemy któregoś dnia.
Możemy iść, Edek, ja ci nie mówię, że nie. Edziu, ubierzemy cię w barwy Widzewa i puścimy cię na żyletę. I będzie wesoło. <laughs> Posłuchaj, tablica przed kościołem, to wiesz, dużo osób chodzi do kościoła i zawsze ktoś przeczyta.
No, no. Dokładnie.
Ja to przykleję, a ty się pomodli o powodzenie naszej misji. Dobrze?
Bóg ma inne sprawy do załatwienia, rozumiesz? Nie będziemy w Boga wtrącać w nasze sprawy złomowe.
Nakleiliśmy, nakleiliśmy. Chodź, idziemy do samochodu.